Elo widzowie, witamy was w tym już jedenastym odcinku z Euro Truck, czy nie, w tym, no, w tym jedenastym już odcinku z Euro Trucka Simulator dwa. Bardzo się cieszymy, że ogólnie jest taka duża popularność, ogólnie zauważyliśmy, że największą popularnością cieszy się z Farminga siedemnaście. Cieszą się filmiki z Farminga, z Farminga siedemnaście ogólnie. I tak, no. Postanowiliśmy, że wrócimy na jakiś czas yy, właśnie, yy, można powiedzieć, yy, do yy, Euro Trucka Simulator dwa. Yy, ogólnie yy, ta gra też jest taka jakby fajna, ale no jak tam wiecie, nie, że ogólnie ten. No więc dobrze, okej, my już będziemy zaczynać, ponieważ yy, mieliśmy już od dwunastej, w pół do dwunastej wstawić miniaturkę, ale dobra. Okej, no, no to co? <clears throat> No to co, lecimy. I oczywiście przepraszamy za katar, ale no to samo nam idzie, więc okej. Więc pyk. I dobra. I przepraszamy, jeśli będzie jakaś ciulowa po prostu ogólnie jakość, yy, to bardzo przepraszamy. Ogólnie yy, sobie zbierzemy sobie na lepszą, można powiedzieć, kamerkę. Dobra, komu w drogę, temu czas. Będziemy sobie ten, jak to mówią, yy, yy, rozmawiać tam, no ogólnie jak to youtuber ogólnie z widzami, nie? Także musimy się starać w nic nie przytentegować, yy, żeby ogólnie było jakoś tak, wiecie. W końcu odważyliśmy się rozmawiać z wami przez kamerkę. Ogólnie, bo nie ma tego co ukrywać. I tak nas, i tak nas wszyscy znają, prawie wszyscy, to co to jeszcze ukrywać? Ach, może. Okej. Mamy pięć godzin i trzydzieści osiem minut na dojechanie. Mamy równo trzysta czterdzieści siedem kilometrów.
Ale Scanią to raz, dwa się dojedzie, więc spokojnie. Musimy sobie włączyć też, można powiedzieć, światełka. W razie czego, dobra, musimy teraz trochę zwolnić. Kamerka będzie lepsza, jeśli oczywiście dostaniemy jakiś przychód z YouTube, to sobie ten, no weźmiemy jakąś lepszą kamerkę. Także ten, no. Jest git, więc dobra. Coś tam jest, a nie, dobra, jest wszystko okej, dobra, jedziemy dalej. pięć godzin, więc spokojnie. Trochę to będzie trwało. Musimy jechać po pasy, czy ogólnie nie ten, tylko mm, po jednej stronie. Oczywiście, no bo co będziemy? Musimy sobie zawsze włączyć ręczny, bo ogólnie, żeby nie przywalić w tą górę jeszcze zderzakiem. Fajnie się naprawdę Scania prezentuje, naprawdę super. Więc ten. <clears throat> No dosyć na szybko to filmuję, ale tak myślimy, że z piętnaście dwadzieścia minut to ten odcinek będzie trwał. Jest pół godzinki. No, także ten, spokojnie. Musimy się dobrze ustawić, żeby ogólnie, no co. O nie! Widzicie, sam, sami nam podjeżdżają, dobra, okej. Więc tak jak mówiliśmy, to jest okej. Dobra, teraz jedziemy na całą gitarę. Znaczy na całą petarę, sorry. No. Yy, no. Co możemy tutaj teraz mówić? Mm, powiemy sobie teraz ogólnie o kanale YouTube'a, że to jest najbardziej znany serwis, ale ogólnie na ten temat to wie każdy. Mm, więc spokojnie. Mm. Spokojnie, okonie, także będzie wszystko git. Tylko kamerkę, mikrofon jest jeszcze ok, ale tylko kamerkę jeszcze wymienić trzeba i będzie ok.
cztery godziny, także spokojnie. Te cztery godziny to my dojedziemy. I ten. Ustaliliśmy, że będzie lepiej, jak już się powiem, jak już ten, będziemy ogólnie się ujawnimy, bo to już nie ma sensu. Tak tego trzymać w niepewności. Każdy, każdy youtuber ma prawo się ujawnić. Gdzieś, no, widzowie mają prawo wiedzieć, z kim się kontaktują. I oczywiście subskrybenci. No, nowi subskrybenci i widzowie, którzy um, przychodzą na nasz kanał oglądać nasze odcinki ogólnie i no, no, odcinek, ale S P D jest jedno i to samo. Więc jak to mówią, jest dobrze. Ale spójrzcie, fajnie się on prezentuje, naprawdę super. Przyskania. O, jakiś wypadeczek jest. Trzeba to ominąć, bo jak, jak, jak przygrzejemy w jakiś inny, to będzie dopiero problem. Ale spokojnie, ym, będzie ok. Nie, okej, jeszcze trzy godziny. Cieszymy ogólnie się z wami. Cieszymy się najbardziej na świecie, że mm, chcielibyśmy bardzo podziękować za te dziewięćdziesiąt już jeden, dziewięćdziesiąt dwa subskrypcje na kanale. I co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń. Dziękujemy wam za to bardzo serdecznie i pozdrawiamy wszystkich, którzy nam subskrybują kanał, którzy, na kan-, nasz, którzy nasz kanał odwiedzają. Bo bardzo wam dziękujemy i pozdrowienia dla was. Także no. I jest dobrze.
Co by tutaj teraz mówić, ogólnie nie mamy za dużo tematów, ale mamy na pewno dużo nowych informacji. Że po prostu można ten, że to po prostu ogólnie jak będziemy robić więcej odcinków, coś nas tam naprawdę bardzo wnerwia za drzwiami, więc zaraz mu pójdziemy i lutniemy w pysk. Bo to już przechodzi ludzkie granice. Dobra, okej, tam ciul, tam ciul z tym. Musimy się skupić na was i na grze, a nie tam gdzieś tam ten. Ogólnie co, to co mówiliśmy, co nowego. Mm, będą na pewno no, no, nowe dodatki do Euro Trucka. Na, na pewno. Ogólnie posięgamy sobie jakieś takie nowe, potem sobie ulepszać, jak sobie już kupimy jakąś ciężarówkę tak na stałe. Bo na razie to y, robimy tak, żeby po prostu coś tam zarobić, ale możemy sobie wziąć pożyczki, ale po co pożyczki, skoro można zarobić uczciwie na jeden, na jedną ciężarówkę. Oczywiście można sobie zhakować pieniądze, ale no po co? Prędzej nam się gra znudzi, a tak to przynajmniej uczciwie zarabiamy. I co? trzy godziny. dwadzieścia pięć minut. Każdy ma, każdy ma prawo wyrazić to, co ogólnie czuje w grach, czyli taką jakby sa-, satysfakcję, można powiedzieć. Więc ten. Ogólnie my pierwszy raz występujemy przed, przed kamerką, ale to jest normalne, trochę się można denerwować, no bo w końcu pierwszy raz, no to wiadomo, yy, nie wiemy jak każdy na nas zareaguje. Teraz będziemy nagrywać z kamerką, bo to yy, nie ma sensu, żeby, żebyśmy tak się po prostu ten ukrywali z tym. Przepraszamy za kaszel, ale coś nas nam <coughs> bardzo wzięło. Płuca nas bolą jak nie wiem co, czy jedno płuco, ale to, to już tam mniej, mniejsza z tym, ważne, że Ktoś nas docenia. Ogólnie dziękuję bardzo tym, którzy nas dopingują. Ogólnie pozdrawiamy tych, y, gorące pozdrowienia dla tych, co nas y, gorąco dopingują i chcą dla nas jak najlepiej. Dziękujemy wam i oczywiście pozdrowienia dla was. Nie wiem, każdy, każdy powinien być dopingowany. Ogólnie nie każdy, bo nie, bo nie każdy sobie na to zasługuje. Więc wiadomo. Siedziba przy komputerze. Musimy sobie zjechać na ten pas. Znaczy, chociaż nie, dobra. Przepraszamy za to, ale no. Nas nos trochę swędział i no i jak to tam powiedzieć. Jeszcze godzinka. Mówiłem, żeby się nie, no nie przychodziły. Bo, bo, bo nagrywam. I co teraz? Wyjazd. No to nie będziecie chciały wyjść, no to najwyżej ja was yy, we, no wezmę. Wypad i tyle. Powiedziałem wypad. A, bo ja, a zresztą, no, no, no może sobie ten, zobacz sobie i widzisz, co prze, no, przed chwilą zrobił? Że walą w auto. Proszę bardzo, to jest moja siostra i jaka pryszczata, proszę bardzo.
Ja jestem.
Powiedziałem wypad.
Papa.
Wypad stąd, ale to już. I ty też.
Wszyscy.
Przepraszamy was bardzo, ale to wiecie, jak to jest, gdy, gdy mało laty się wtrącają. Powiedziałem wypad, to wypad, nie?
Nie.
No, no to wypad.
Nie.
Ja to się próbuję skupić na czym innym, nie? Tak. Zobaczycie, za drugim razem tak mieć nie, tak, tak mieć nie będziecie mieli.
Nie.
Ale teraz wiesz, że każdy cię zobaczy, jak jesteś pryszczata.
Nie.
Tak, to trzeba było się nie pokazywać, a teraz już, to, a teraz to już sorry. A, a od kamerki towara.
Zresztą i tak ten, ten no każdy youtuber ma siostrę czy coś tam, to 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 samo.
Ja nie się nie, ja się nie pokażę.
Powiedziałem wypad. Ale to się powinno ukrywać, przecież i tak wiadomo, że ciebie widać.
Nie.
Te fragmenty będziemy stara, stara, będziemy starali się wyciąć.
Ale Paulinek tak powinna to swoje.
Powiedziałem nie, nie przychodźcie, to nie przychodźcie.
Tak, wróciłem.
No to, to, to już każdy zobaczy, jak jesteś, jak jesteś pryszczata.
Cześć.
One, oni ciebie nie widzą i na całe szczęście. Powiedziałem wypad.
Mm-mm.
M- mówiłem, że będę nagrywał, to wy i tak nie, no nie, no nie przychodźcie. Wypadł mi od tej kamerki powiedziałem. Kurczę. O to jak trzymać, płacze moja siostra. Trzymać. No teraz już powinno być ok. No.
Uderzyłeś się.
Cicho. Trzeba, trzeba, no trzeba było moje kamerki nie, trzeba było moje kamerki nie, coś, wiesz ile tak, wiesz ile takie coś kosztuje? No. No, powiem.
Uderzyłeś mnie.
Co znowu jej zrobiłeś?
Ja to nagrywam, a ona się wtrąca.
Wykręcił nos.
A co ci robi coś? Siedzi tylko i nie odzywa się. O co ci chodzi jeszcze?
Ona się nie odzywała.
Przepraszamy, te fragmenty będziemy starali się wyciąć.
Co jej zrobiłeś?
Bo to szkoda na...
Co jej zrobiłeś?
no naprawdę.
Co jej zrobiłeś?
Nie, nic, tylko kinola skręciłem trochę.
Wiesz co? Tak ciekawe, jakby ciebie się w szkole tak dożywali. Czy by ci to było fajnie tak?
I tak to będą wiedzieli, bo kamerka jest.
No patrz, ale to śmieszne, kamerka jest. Kamerka jest. Patrz sobie, jak ja to
Te fragmenty będziemy, będziemy starali się wyciąć, więc, więc spokojnie.
Ona ma pół czerwony. Mama, ona ma pół czerwony.
To trzeba było od razu też
Ale mocno tak.
i by miał tak samo. Zobaczymy, jak w szkole jeszcze przyjdzie czas taki, że jak będzie się na nim wściekł, to będzie przychodził do samochodu, trzeba. Tyle już ci razy mówię, że masz tak nie robić. A do ciebie jakoś to nie dociera.
Ja mówiłem, że
Ciekawe, jakby tobie tak właśnie, tak jak w szkole ci to właśnie w gimnazjum. I co? I też...
to będzie na YouTube.
I ten... I co? I też ci...
Te fragmenty będziemy starali się wyciąć, więc spokojnie.
Ale twoje pan.
Teraz się wyżywasz na kimś, że ci nic nie zrobiła.
Tu ci położę. To nic nie
Ma iść, kurczę, bo to nagrywam, no.
A przeprosiłeś ją chociaż? Za to...
Sorry za to.
Co za co? Za to, co jest wykręciłeś nos?
Sorki.
On, on tylko wykręcił i nie przeprosił.
No, to zobaczymy. Ciekawe, jak ciebie tak ktoś zrobi. Kiedyś przyjdzie czas w szkole, drugiej, trzeciej klasie, to ci zrobi.
Najwyżej się śmieszymy, nas to wali i tyle.
Ciekawe. Ale ja ci, a jak ci, jak ci wali, że przy, przeżyłeś to, co, co kamerka.
Mówimy, że nagrywamy, a tutaj co?
Ten fragment będziemy starali się wyciąć. Więc spokojnie. Boże, jaka siara. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Obiecujemy, że to będzie pierwszy i ostatni raz, bo naprawdę, każdy nas tu tylko ośmiesza. Zresztą, patrzcie sobie ja, jakie mam przegięte siostry. Dobra. Ja mówiłem, że będę nagrywał, a wy mi nie, nie posłuchaliście. Więc teraz was za to spotka kara.
Skręciłeś mi nos!
Najwyżej, dobra, okej.
Skręciłeś mi nosem!
Boże, ale siara, nie no.
Oj,
Śmiało mów, tak cię każdy usłyszy. Będzie siara z nich, ja cię kręcę.
w ogóle nie przeprosiłeś, jak mi skręciłeś nosem.
Ja wam powiedziałem, że będę nagrywał, a wy macie widać, że to gdzieś. Dobra. Teraz ja będę też miał to gdzieś.
Takie rzeczy.
O, świetnie, poziom trzeci.
Już nie będą słyszeć.
Co, nie być taki mądry, wiesz? Nie być taki mądry. I, i nie nagrywaj takich głupot, co, co teraz akurat jest. Bo to normalnie się w głowie nie mieści.
Dobra, my dziękujemy za obejrzenie. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Thanks za...